Hej, dziewczyna cię okłamuje. Co zrobić? Okłamuje cię, zauważyłeś, spotykasz się już chwilkę z nią, tydzień, parę tygodni, parę miesięcy. Widzisz, że ona cię okłamuje, nie wiem, spotyka się ze swoim byłym, okłamuje cię, bo robi coś innego, coś, co spotyka się z kimś po prostu, a mówi tobie coś zupełnie innego. Albo okłamuje cię na innej płaszczyźnie jakiejś, nie wiadomo jakiej. Bo tych płaszczyzn może być setki. Co zrobić, jak się zachować? Ja na początku uważam związku taką dałbym dozę luzu, swobody, obserwacji. Bo jest wiele kobiet takich, które po prostu na początku mają pewne sprawy niezałatwione. Ona nie wie, spotkała ciebie na przykład, dajmy na to, miała faceta, z którym była zakochana, jest zakochana jeszcze być może, a spotkała ciebie. No i tam ciągnie ją jeszcze do tamtego faceta, no bo spotkała się dwa razy z tobą na kawę i ona nie wie, czy ty będziesz <laughs> fajny, czy nie będziesz fajny. No jeszcze nie wytworzyłeś tej chemii, która powinna być, nie wytworzyłeś tego, co powinno być. Więc są szanse, są jakieś, są pewnie możliwości, że ona może wracać do tego faceta, może tam coś tam, coś tam. Również ma jakieś problemy rodzinne, jakieś dramaty, też może ci o wszystkim nie powiedzieć, ponieważ no, wypiła z tą dwie kawy, dwa razy się z tą spotkała. Nie wie tak naprawdę, co z tego będzie, bo jeszcze nie stworzyłeś odpowiedniej aury, odpowiedniego <laughs> przyciągania do siebie. Ona cały czas ma cię pod znakiem zapytania, więc nie wie. Ty myślisz, że tobie jest cudownie, no ale niekoniecznie może być jej tak cudownie z tobą, jak <laughs> tobie z nią. Tak to bardzo często jest i do tego trzeba mieć tą po prostu świadomość. Więc początek bym taki zrobił sobie luźny, wyluzowany, niczym się nie stresował. Co innego jest już, jak żyjecie już parę ładnych lat, ze sobą mieszkacie i tego typu historie się pojawiają, no to w tym momencie, jeżeli takie historie się pojawiają, to też masz dwie <laughs> opcje. No bo na początku, powtarzam, warto mieć zawsze dużo <laughs> taki parasol dystansu mieć zachowany i obserwować, z kim mamy do czynienia. Ale jeżeli już żyjemy parę lat ze sobą, czy dłuższy jakiś tam czas, to jeżeli takie sytuacje się powtarzają, to masz dwie opcje. Albo jej podziękować normalnie, tak jakby się nic nie działo. Cześć, cześć, już więcej jej nie widzieć na oczy. Albo masz drugą opcję, robić to samo, tylko <laughs> jeszcze w większym. Wtedy masz, twoje pole manewru jest takie, że możesz wszystko. No bo możesz ją okłamywać, możesz ją robić, możesz robić co chcesz, jak chcesz, gdzie chcesz i z kim chcesz. Wtedy jesteś, można powiedzieć,